All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siemano, siemano, witam was na dzisiejszym odcinku na stronie C S G O skins kropka com, link do strony w opisie z kodem SNAJPER zero, dwa złote i dziesięć groszy na start oraz plus dziesięć procent do depozytu. Przypominam również, że wpłacając z kodem SNAJPER zero bierzecie udział w rozdaniach, które macie tutaj. Wpłacając minimum osiem czterdzieści bierzecie udział we wszystkich za minimum wpłatę osiem czterdzieści, czyli na tego skina za pięćdziesiąt, na tego skina za pięćdziesiąt, na tego skina za pięćdziesiąt, na tego skina za trzydzieści, a wpłacając piętnaście bierzecie udział na wszystkie, czyli te za pięćdziesiąt złotych oraz tutaj A W P Wildfire za trzysta oraz tutaj S S G Dragonfire za osiemdziesiąt siedem złotych, a wpłacając dziesięć złotych to macie szansę na A W P Wildfire. Mm, a w sumie zrobimy tak, że dajmy dwanaście złotych. Niech będzie dwanaście złotych jeden grosz, zmiana lekka zaszła, dwanaście złotych jeden grosz trzeba wpłacić, żeby takiego S S G dropnąć. E, bo nikt na razie nie dropnął, to zmniejszyliśmy sobie cenę. Dlaczego by nie? E, w dzisiejszym odcinku spróbujemy z pięćdziesięciu pięciu złotych zrobić sobie koskę e, oraz przypominam, że stronka jest dla osób pełnoletnich i żebyście tu nie wpłacali swoich oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie, bądź jest wam ich nie szkoda. My dzisiaj mamy budżet pięćdziesiąt pięć złotych. E, dlaczego pięćdziesiąt pięć złotych, a nie pięćdziesiąt? Bo generalnie ten odcinek jest od pięćdziesięciu złotych do kosy, bo ponieważ z kodem SNAJPER zero dziesięć procent więcej przy doładowaniu, więc płacąc pięćdziesiąt złotych macie pięćdziesiąt pięć złotych, więc pięć złotych za darmo. Mega super ekstra. E, dobra, startujemy sobie odcineczek, może się nam uda. Spróbujemy sobie taką bitwę na początek może za dwadzieścia złotych, czyli tak za połowę budżetu. E, myślę, że to byłaby to dosyć spoko bitwa. Okej, mamy tutaj bitwę. E, dajmy sobie na trzy graczy w trybie standardowym. Mamy tutaj Undirecta jednego, mamy jednego Ultra, jednego On The Case oraz Neonkę, jak i Chocolate Case. Mm, w każdej mamy tutaj szansę na kosę, poza un-, un-, Undirectem, ale tak to w każdej jest szansa minimalna na kosę, więc może nam się to uda. Eee, dlaczego my nie możemy dodać bota? Coś się zbugowało ewidentnie. Okej, możemy już dodać bota. E, dobra, dodajemy sobie bota, zobaczymy, co się tutaj wydarzy. dwadzieścia cztery siedemdziesiąt osiem kosztuje bitwa. Napiszcie w komentarzu, jaką chcecie, e, jakie chcecie bitwy. Może macie jakieś metody na kosę, e, bo niedługo będzie odcinek właśnie z metod widzów na koskę. Widziałem, że już tam kilka osób napisało pod poprzednim filmem, natomiast wiadomo, szukamy dalej osób, które mają fajne pomysły na bitwy oraz fajne, e, bitwy, które mogą wyjść. No tutaj no niestety nam ta bitwa nie wyjdzie i bot i samu to wygra. Jakbyśmy dali underdoga, to byśmy to wygrali. No niestety Wina tutaj nie mamy, a jakbyśmy wygrali, mielibyśmy już osiemdziesiąt siedem złotych, także bardzo, bardzo dobry profit. Dobra, spróbujemy sobie tak, spróbujemy w trybie Underdog, spróbujemy na czterech graczy, jeden, jeden Undirect, jeden Ultra, jeden Chocolate. Mm, Dołączy do nas jakiś ziomeczek o niku Leafers, także zobaczymy, co tu się wydarzy, oraz Versus i bot Emily. Zobaczymy. Tryb Underdog, może nam teraz to odda. Pierwszy dla nas niestety bardzo drogi. Mm, tutaj Versus wygrywa. Zobaczymy, co tu się wydarzy. No Versus bardzo tanie skiny trafia, bardzo tanie skiny. Yy, Teraz jakby trafił coś dobrego, to by było dobrze, ale my dostajemy też bardzo drogą pompę, no i niestety nie mamy wina. Sprzedajmy sobie to, co tu mamy, bo tu jakieś groszówki nam wpadły. Dobra, mamy osiemnaście złotych. Możemy spróbować wejść, o dobra, osiem czterdzieści bitwa. Dobra, spróbujmy do takiej bitwy dołączyć, a potem zróbmy bitw-, bitwę za y, dziesięć złotych. Okej, pierwszy bardzo dobry traf dla wszystkich. Drugi, oj, no tutaj policjant chyba wygrał, a nie, jednak my zgarnęliśmy to, także bardzo ładny profit. Dwukrotny zysk dwadzieścia sześć złotych. Powoli się odkuwamy. Mm, tutaj mamy na Jesterze coś tutaj, jakaś tania bitwa. Mm, tu mamy, o, siedem pięćdziesiąt sześć, sześć razy low case. To naprawdę może być fajny profit, bo tu z dwie dyszki na tym zarobimy, jeśli byśmy to wygrali. Także zobaczymy. Tania bitwa, a może być fajny profit. Pierwszy skin bardzo drogi dla nas, dwa pięćdziesiąt dwa, także bardzo ładnie nam oddało. Drugi skinek również dla nas bardzo drogi. Już mamy cztery złote. Trzeci skinek znowu dla nas, bardzo ładnie nam dropi, sześć złotych. No te, te skrzyneczki low case są bardzo dobre, więc ja polecam generalnie, bo one tanie są, złoty dwadzieścia sześć, więc yy, wpisując kodzik SNAJPER zero macie dwa złote i dziesięć groszy na start, więc stać was na takie prawie dwie. I prawdopodobnie mamy tą bitwę. No i może dwudziestu złotych nie ma, ale szesnaście złotych jak najbardziej jest. Także znowu mamy plus, znowu wyszliśmy z tego na plusik. E, spróbujmy do kogoś dołączyć, może tutaj, ok, Underdog, tryb Underdog, low case na podbitym buście oraz skrzyneczka Undirect, zobaczmy, no i niestety to przegraliśmy, e, natomiast no było dobrze, ale się skończyło. No bardzo ładnie mu podbiliśmy Steffi C S G O Skins, gratulacje dziesięć złotych wygranej. E, mam nadzieję, że użyłeś to z kodzikiem SNAJPER zero, mamy trzydzieści złotych. Nie, do tej bitwy nie chciałbym dołączyć, bo to jest skrzyneczka, która jest tutaj na buście. To takim bitewkom nie ufam niestety. Eee, spróbujmy dołączyć może... Okej, tu mamy ciekawą bitwę. Mamy tutaj jedną skrzynkę naklejek i jednego low case'a.
Raczej na plus ktoś wyjdzie, no i wyszedł Botisamu, to już nawet nie ma co po sobie zbierać. Botisamu już raczej to wygrał, no szansa na to, że wypadnie tutaj ten e, Desolate Space jest bardzo niska, no ale trzydzieści trzy złote z takiej bitwy za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo dobry i ładny zysk. E, spróbujmy dołączyć sobie do jakiegoś underdoga, takiego trochę dłuższego, gdzie mamy trochę skrzynek i coś to kosztuje. dwadzieścia sześć złotych mamy budżetu. Mm, Okej, dobra. Nie, nie chciałem do tego. Ja pierdzielę, dołączyłem przypadkiem do Cyrexów, o matko. Ale dobra, trafił! Ale fart, ale fart, dobra, widzowie, to naprawdę. Żeby trafić w tej skrzynce coś, to jest naprawdę lucky, nie? Przypadkiem tu dołączyłem, ale zyskałem na tym sześć złotych, także bardzo dobrze, bardzo dobrze, ale to było bardzo, bardzo fartowne mm, posunięcie. Dobra, dwadzieścia pięć złotych weszliśmy tu za połowę budżetu. E, Ziomek nam się śmieje, my damy taką emotkę. Mm, pierwszy drop bardzo słabiutki. Czy w drugim nam coś może odda? W drugim bardzo słabiutko. Eee, no i ta skrzynka raczej nawet na plus dla tego ziomeczka nie wyjdzie, chociaż bardzo drogi dla nas, ale jego jeszcze droższy. No i wyszedł dwa złote na plus, a my zostaliśmy z siedem sześćdziesiąt. Także kurczę, byliśmy bardzo blisko, no ale niestety nam to nie wyszło. Dobra, spróbujmy zrobić all-in bitwę. Yy... Okej, stać nas, stać nas. Spróbujmy na trzech, standardowy tryb. No i zobaczymy. Takie podstawowe skrzynki, jeden ultra, jeden undirect, jeden low case. Dołączył od razu Jakub oraz Verior. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Piękny drop pierwszy dla nas, siedem dwadzieścia siedem. Pierwsza skrzynka bardzo dobrze nam oddała. Także teraz jak chłopakom tutaj jeszcze coś powypada fajnego, to będę się cieszył, no bo to zawsze nam podbije trochę mm, wartości. No i bardzo ładny drop, bardzo ładny drop. siedem złotych kosztowała bitwa, dwadzieścia dwa złote mamy już łącznie. Mm, spróbujmy do kogoś dołączyć. Możemy w sumie tutaj cztery razy medium case na underdogu. Dawno nam underdog nie siadł, więc może to akurat teraz jest ten moment, w którym underdog nam odda. Zobaczymy. Fajnie by było, no tutaj jejku bardzo drogi nam wypadł, ale bardzo ładnie tutaj też boty nam uciekły. Okej, okej. I ostatnia skrzynka, no tutaj dwa złote różnicy między nami, no i niestety ja to przegrałem, ale wygrał Devin, który założył bitwę i zdobył na niej trzydzieści cztery złote, więc gratulacje, bardzo ładnego profitu. Yy, mamy budżet dziesięć dwadzieścia jeden, a jednak więcej, dziesięć siedemdziesiąt dziewięć mamy budżet. Jedna neonka to nie, ja bym wolał taką, gdzie jest troszkę tych skrzynek więcej. Dobra, dawaj tu. Underdog, dwa razy on the case, jeden colorful. Mamy dwadzieścia dziewięć groszy, zostało nam. Pierwszy drop niestety bardzo ładny nam wpadł i to nas trochę martwi. W drugim liczymy na coś słabego. Bardzo dobry, bardzo słaby przede wszystkim skin. No i tutaj teraz colorfule. No i niestety wygraliśmy.
Tak! Aha, myślałem, że mamy droższe. Dobra, wygraliśmy nawet, ale dobra, nieważne. Ja pierdzielę. Dobra, dołączam tu. U S P and Glocki. O nie, Fracture Case. To jest zwykła skrzynka, która jest bardzo mocna. Oj, oj, oj. Znaczy to jest bardzo skrzynka, która może wypaść kosa, ale to szansa na to jest bardzo niska, ale wypada nam Legion Anubis i prawdopodobnie mamy wina w tej bitwie. Ależ to się odwróciło, ależ to się odwróciło. Moi drodzy, moi widzowie. sześćdziesiąt trzy złote. To, że wypadnie nam coś z Fracture Case'a, to naprawdę w to wątpiłem. Mamy sześćdziesiąt cztery złote. Możemy wejść all in do on the case'ów, chociaż boję się. pięćdziesiąt osiem złotych bitwa. Spróbujmy, spróbujmy tego. Remux. Nie zawiedź mnie, mam nadzieję, że to odda. Jeśli to wygramy, sto pięćdziesiąt złotych będzie w naszej kieszeni. Pierwszy drop bardzo słaby dla wszystkich, więc tutaj nieważne co wypadło. Tak naprawdę dowiemy się dopiero w połowie, czy jakkolwiek mamy jeszcze szansę na wygraną. Bardzo ładny dla nas spada skinek za dziewięć siedemdziesiąt dziewięć Chopper P dziewięćdziesiąt. Bardzo się cieszę. Kolejny bardzo piękny skinek za dziesięć złotych Crossfade. Mamy już dwadzieścia dwa złote. A chłopaki nawet dziesiątki jeszcze nie dobili, także bardzo słabiutko u nich wpadło. Ale wiadomo, wszystko jeszcze się może zmienić, to dopiero połowa skrzynki i tak naprawdę wszystko może się zmienić. Zobaczymy, co tu nam wypadnie ciekawego. dwadzieścia siedem złotych mamy. Ktoś zostawił suba, bardzo dziękuję. trzydzieści złotych, tutaj kocham, e, ma... Oj, tutaj co to jest? A to Crossfade, ale w Battle Scarred to bardzo tani, ale okej, no bardzo nas teraz dogonił tutaj kolega. E, po prawo, chociaż my mu powoli uciekamy. osiem złotych różnicy, mm, dosyć spora, dosyć spora kwota. Mm, cztery ostatnie skrzynki, no wszystko tak naprawdę może się jeszcze zmienić. Okej, cztery złote, bardzo dobry Zeus nam wypada, żeby mu troszkę uciec. No teraz on troszkę do nas dogania znowu, cztery złote różnicy. No lekka różnica, że tak powiem, jest. Oj, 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 ostatnia skrzynka i mam nadzieję, że ta ostatnia skrzynka nie będzie decydującą i prawdopodobnie mamy to. Tak jest, sto jedenaście złotych. Mamy sto jedenaście złotych zrobione z pięćdziesięciu złotych. Bardzo dobry zysk i już z takich stu siedemnastu złotych, stu siedemnastu, ojej, to dosyć sporo. Mm, można sobie jakiegoś ładnego skina wypłacić, jak sami widzicie. Na przykład podoba wam się... A, bo ja tu wpisałem sto siedem, dobra, czekajcie. Ile ja mam? No i na przykład co? Takiego akacza możecie sobie już wypłacić, także już ja bym na waszym miejscu nie ryzykował i wypłacał, ale ja będę ryzykował. Mm, czemu dołączyłem do bitwy, gdzie jest dwóch graczy i nawet nie wyjdę z niej na plus? Nie mam pojęcia. No ale raz się ryzykuje, raz się przegrywa, raz się przegrywa, raz się wygrywa. No i niestety raczej to przegraliśmy. Eee, Oj, bardzo dobre, bardzo rzeczy dobre mu dało. Bardzo dobre rzeczy. Gratulacje. sto pięćdziesiąt złotych. Mm, trochę mnie pochłonęło zwycięstwo poprzednie i trochę zasz- zaszalałem teraz. No i niestety to było błędne koło. Oj, no teraz znowu bardzo drogi skina, to jest Underdog. Naszym celem jest zdobycie kosy, chociaż szansa na to znikoma już powoli. Bo właśnie przewaliliśmy nasze sto złotych, które wygraliśmy. Oj! Oj, bardzo dobre stany im wypadły. I chyba to mamy, chyba to mamy. Tak jest, tak jest, sześćdziesiąt pięć złotych, także wróciliśmy do stu złotych. Chociaż to było bardzo ryzykowne. Dobra, dołączmy do tego underdoga. cztery razy slime, jeden sport. Yy, zobaczymy, co tu się wydarzy. Okej, pierwszy, pierwszy bardzo drogi dla nas, no ale wszystko jeszcze się może wydarzyć tak naprawdę. To dopiero początek bitwy. Mm, drugi, okej. Kolega Tung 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 Sahur bardzo ładnie podbija stawkę. Kurczę, teraz dla mnie znowu wypada to M P, M P siedem. Skrzyneczka kolejna, oj. Ten P dziewięćdziesiąt dwadzieścia złotych, no to już mamy pograne, no to mamy pograne. No to mamy pograne, no ale bardzo ładną bitwę kolega stworzył, sto dwadzieścia sześć złotych z niej zarobił, także gratulacje. Eee, i, I mamy dwadzieścia złotych budżet, osiem złotych nam zostało, dwie skrzyneczki Rust, Rust Case oraz C cztery. W tej mamy to bardzo ładnie. I teraz Rust Case, nie zawiedź mnie i chyba to mamy. Dokładnie tak, no lekki plus trzy złote, zawsze coś, trzydzieści złotych mamy już łącznie. Spróbujemy sobie dołączyć może nawet i tutaj jedna gigabuła i jeden un-, Undirect, osiemnaście dziewięćdziesiąt kosztuje bitwa. Zobaczmy, co tu wypadnie. Tak naprawdę zależy wszystko od tej pierwszej skrzynki. I jest to underdog, więc prawdopodobnie mamy zwycięstwo. I znowu odkuwamy się od totalnego dna, znowu od totalnego zera. Ziomek dostał pięć tysięcy punktów, gratulacje. Mamy siedemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć złotych już łącznie wygrane. Także bardzo, bardzo pięknie. Dołączmy do tej bitwy. pięćdziesiąt złotych i czterdzieści groszy. Postarajmy się coś tutaj z niej wyklepać. Mam nadzieję, że teraz ten underdog znowu nam tutaj bardzo ładnie odda. Chociaż wszystko tak naprawdę może się wydarzyć. Okej, bardzo tani Famas nam wypada i przez to na razie wychodzimy na profit, na prowadzenie. Chociaż czy ta bitwa się tak naprawdę zwróci? No nie zapowiada się, żeby się zwróciła. Nie zapowiada się, żeby ta bitwa się na razie zwróciła, ale miejmy taką nadzieję, że się zwróci. Chociaż nie wygląda ona zbyt dobrze. Ostatnia skrzynka, trzydzieści złotych łącznie. No i ta bitwa się nawet nie zwróciła, ale przynajmniej ją wygraliśmy i dostaliśmy sto sześćdziesiąt punktów, więc zawsze coś. siedemdziesiąt złotych nam zostało. Spróbujmy zagrać all in. Mm, raz się żyje.
I tyle. Ratlesy, czyli moje jedne z ulubionych skrzynek oraz Secret Staszy. Tutaj jeszcze jednego dołożymy i coś na dobicie. Na to nas nie stać, ale na to nas stać. Na trzech graczy standardowy tryb. Sprawdźmy, co tu się w tym momencie wydarzy. Rattles to jest bardzo dobra skrzynka moim zdaniem. Przez długi czas odcinka utrzymywaliśmy się na kwocie ponad stu złotych. No a potem troszkę nam to nie wyszło, no i teraz zagrajmy za cały budżet, no bo czasami ja też lubię sobie zaryzykować i ten ryzyko na razie się opłaciło. Czy zaryzykowanie opłaciło się? Znowu się opłaciło, siedemdziesiąt dziewięć złotych i bot Emily również wydropił tą samą A W P i jeszcze wypada nam Akacz za sześćdziesiąt złotych. Do tego wypada nam, to już jest nieważne, ale wypada nam jeszcze tutaj najgorszy skin, to jest totalnie nieważne. trzysta osiem złotych widzowie zrobione z pięćdziesięciu. To jest najlepszy odcinek, jaki nagrywałem z tej serii. Nie wiem, czemu dołączyłem teraz do bitwy za sto dwadzieścia sześć. Za bardzo mnie ponosi, za bardzo mnie ponosi, za bardzo ryzykuję i przez to przegram. Przez to prawdopodobnie teraz przegrywam sto dwadzieścia sześć złotych. Eee, chociaż tak naprawdę wszystko może się wydarzyć, to prawdopodobnie ta bitwa niestety jest dla nas przegraną. Dokładnie tak, dwieście złotych ziomek sobie zarobił. My niestety za bardzo zaryzykowaliśmy. Spróbujemy dołączyć tutaj do tej oto bitwy za sześćdziesiąt złotych. No i prawie taka kostka już była. trzysta złotych mieć, a nie mieć, to lepiej było już tą kostkę sobie jakąś zabrać, chociaż kostki nie ma za sześćdziesiąt, za trzysta złotych, natomiast jest wiele innych fajnych skinów za trzysta złotych, na przykład A W P Whitefire, więc taką A W P byście sobie mogli już wypłacić, więc widzowie, to jest naprawdę niesamowite, co w tym odcinku się wydarzyło. Ja i tak jestem zadowolony z tego odcinka, chociaż jeszcze budżet nam został, więc dalej próbujemy zrobić tą kosę, chociaż szansa na to już jest mniejsza. Chociaż przez chwilę też była mniejsza, ale, ale się udało. No ta bitwa to ja nawet nie wiem, czy ona na plus wyjdzie tak naprawdę. No, bo nie zapowiada się zbyt dobrze. No nie zapowiada się, ostatnia skrzynka została, na razie to my nawet na plus nie jesteśmy. No i nawet na plus nie wyszliśmy z tej bitwy. Nie wyszliśmy na plus. Jeden elegant case na buście tutaj jest. Dobra, dołączmy do tej bi-, aj, tutaj ktoś się wbił. Dobra, dołączmy do tej bitwy. Jeden Alexip, jeden Trice. Eee, sprawdźmy, sprawdźmy, co tu się wydarzy. Sprawdźmy underdog tryb. E, i zobaczymy, co tu się wydarzy. Ziomek, dodaj bota, no dodaj bota kogoś. Po co? Czemu czekasz? Nie czekaj, nie mamy czasu na takie głupoty. Czemu ludzie tak robią? Nie rozumiem. Yy, dobra. Zróbmy all in. Spróbujmy jeszcze raz naszą taktyką. Spróbujmy jeszcze raz naszą taktyką. Secret file'a sobie jeszcze jednego dodamy oraz Secret Stasha. I na koniec taki do podbicia low case'ik. Sprawdźmy, co tu się wydarzy. Chociaż teraz myślę, że underdog, underdog tryb by bardziej oddał. No ale zobaczmy, co tutaj nam się wydarzy.
Okej, pierwszy jest bardzo dobry, drugi bardzo słaby. Okej, trzeci, chociaż tu się jeszcze da odbić. Trzeci bardzo słaby ponownie. I myślę, że ten underdog tutaj to byłby lepszy pomysł. No ale kurczę, zawiodło mnie. Zawiodła mnie ta skrzynka, bardzo mnie zawiodła. No underdog byłby mocny. Underdog byłby mocny. Ziomek już ma ponad trzysta złotych z tej skrzynki. Mm, No mój tutaj... Mój tutaj A U G za wiele nie podbił. No my, nie, nie wygralibyśmy tego nawet na underdogu, bo tutaj ziomek po środku ma osiemdziesiąt. No i niestety mamy przegraną, ale jakbyśmy to wygrali, mielibyśmy trzysta czterdzieści osiem złotych tak naprawdę, więc bardzo dużo. No i zostało nam pięć dwadzieścia jeden. Z pięć dwadzieścia jeden to możemy, nie wiem, wejść w C cztery case'a w underdogu. Może akurat nam wyjdzie. Dawaj, House King, dodaj bota. Yy, no i co? Zobaczymy, co się tu wydarzy. Tu może wypaść handwrapsy. Ale tu ziomek, który chyba awczy i go nie ma. Od bitwę sobie odpalił. Zapomniał, że odpalił bitwę. Dobra, dołączymy tu. Może ziomek doda e, bota. O, dobra, ktoś dołączył. Bardzo ładnie. Underdog. I przegraliśmy. Przegraliśmy. Bardzo ładnie Celer sobie wydropił piętnaście złotych. Nam zostało dwadzieścia jeden. Przez moment mieliśmy ponad trzysta złotych. No ale niestety zachłanność pochłonęła. Wy tak nie róbcie. Z wami się żegnam. Przypominam, że strona dla osób pełnoletnich i żebyście nie wpłacali oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie. A to, co wam wypadnie, lepiej od razu wypłacić, a nie przewalać to znowu na skrzynki. Elo, elo!